Ostatniego dnia sierpnia weszła w życie nowelizacja ustawy Prawo o ruchu drogowym. Najważniejsza zmiana dotyczy konieczności posiadania przez pieszych elementów odblaskowych w przypadku, gdy po zmroku poruszają się w terenie niezabudowanym.
Dotychczas było tak, że obowiązek noszenia elementów odblaskowych miały dzieci poniżej piętnastego roku życia. W tym momencie prawo zmieniło się tak, że wszystkie osoby, dorosłe, dzieci muszą używać tych elementów odblaskowych po zmierzchu, poza obszarem zabudowanym.
Pieszy idący chodnikiem, drogą przeznaczoną dla pieszych lub w strefie zamieszkania jest zwolniony z obowiązku noszenia odblasków. Jak przekonują policjanci, ta zmiana prawa powinna się znacznie przyczynić do poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Należy tu chociażby wspomnieć o tym, że pieszy bez odblasków po zmierzchu jest przez kierującego widoczny z czterdziestu metrów, a kiedy nosi te odblaski, ma je na ubraniu, na sobie z odległości stu pięćdziesięciu metrów. Kierujący ma więc czas na reakcję, na zahamowanie, na zmianę kierunku jazdy.
Odblaski można kupić w sklepach z artykułami biurowymi, w sklepach internetowych lub też liczyć na to, że uda się jakieś otrzymać od policjantów podczas samorządowych pikników. Mundurowi z Komendy Powiatowej Policji w Legionowie planują też ruszyć z akcją informacyjną.
Policjanci Legionowskiej Komendy oraz ościennych komisariatów z uwagi na tą zmianę prawa będą przez najbliższy czas informować osoby, przypominać. Również będziemy prowadzić kampanie profilaktyczne w szkołach. Będzie to również w ramach akcji, która się odbywa od pierwszego do dwunastego września, Bezpieczna droga do szkoły.
Brak elementów odblaskowych jest wykroczeniem z artykułu dziewięćdziesiątego siódmego Kodeksu Wykroczeń, zagrożonym mandatem w wysokości od dwudziestu do nawet pięciuset złotych.